Trenerze, jesteśmy po sparingu z Wieczystą Kraków. Remis jeden jeden, wiadomo, w sparingach wyniki to sprawa drugorzędna, natomiast e, jak oceni trener dzisiaj e, swój zespół? Co było dobre, co było złe?
No, muszę zaznaczyć, że jesteśmy po ciężkim okresie. Trenowaliśmy w tym tygodniu podwójnie, także podwójne jednostki dały nam dzisiaj w kość i to było widać na boisku. Pierwsza połowa była dosyć wyrównana, wynik sprawiedliwy jeden do jednego. Druga połowa to my w niskiej obronie, ten element dzisiaj ćwiczyliśmy, przy takim rywalu po prostu trzeba było tak zagrać. Dotrwaliśmy do końca i, i to jestem, z tego jestem zadowolony.
W przerwie trener powiedział, że w końcu przyjeżdża zespół, który gra szybciej piłką, który chce grać w piłkę, bo wcześniej mierzyliśmy się z zespołami z niższych klas rozgrywkowych. Trochę łatwiej się grało i być może ten ciężki początek też z tego wynikał, że chłopaki chyba takiego rytmu musieli nabrać.
Oczywiście ten zespół był bardzo dobrze zorganizowany. Wieczysta wie, co ma grać i tutaj zaskoczył nas wysoki pressing. Chłopaki na w początkowej fazie meczu nie umieli sobie z tym poradzić. Natomiast z minut na minuty było lepiej. Gdzieś stworzyliśmy dwie, trzy okazje, jedną wykorzystaliśmy i z tego możemy być zadowoleni.
To jest progres. Zimą e, trener też zdecydował, że wpuści jeszcze więcej młodzieży, tam przegraliśmy dwa trzy. Tutaj trochę te siły się wyrównały, ale też trzeba przyznać, że ten szkielet zagrał cały mecz, czyli zupełnie inne założenia na mecz, gdyby zestawić te dwa sparingi.
Tak, bo okres zimowy charakteryzuje się tym, że jest po prostu dłuższy i tutaj musimy e, tym chłopakom, którzy przymierzani są do pierwszej jedenastki, e, dać trochę więcej grać i z takiego założenia dzisiaj wyszliśmy. W końcówce zmiany na młodzież, ale też dobrze weszli w mecz, wykonali swoje zadania i z tego mogę być zadowolony.
Mówił trener o ciężkim tygodniu, jeżeli chodzi o okres przygotowawczy, czyli co, teraz już schodzimy z obciążeń, idziemy w stronę świeżości, czy jeszcze jednak siłowo popracujemy?
Nie, już idziemy w stronę świeżości. W następnym tygodniu, w następnym mikrocyklu będziemy schodzić z tych obciążeń, żeby chłopaki na pierwszy ligowy mecz byli gotowi w stu procentach.
Krzysiek, jesteśmy po sparingu z Wieczystą. Zimą było dwa trzy, teraz jeden jeden. Trener powiedział, że trochę się te okresy różnią, dlatego nie ma co meczów porównywać. Z przebiegu samej jednak gry myślę, że wynik całkiem w porządku, bo w końcu graliście z zespołem, który też chciał grać w piłkę.
Yy, może zacznę od tego, że no nie graliśmy dzisiaj z czwartoligowcem. Oni są może w czwartej lidze z nazwy, ale, ale tak naprawdę to, to była, myślę, pierwszoligowa drużyna. Mają zawodników, co grali wiele sezonów w Ekstraklasie w pierwszej lidze i patrząc całościowo, uważam, że zaprezentowaliśmy się yy, na dobrym poziomie. Tym bardziej, że ten cały tydzień mieliśmy codziennie po dwa treningi yy, i dzisiaj była taka jakby kulminacja yy, zmęczenia. Poćwiczyliśmy niski pressing yy, i myślę, myślę, że całościowo wyglądało to w porządku.
No właśnie, dzisiaj trzeba przyznać, że po tym ciężkim tygodniu, gdzie mieliście też taki siłowy mikrocykl po dwa treningi dziennie, przy tej pogodzie, jak się gra takie mecze? Trzeba, podejrzewam, wyciągnąć z siebie chyba ze sto dwadzieścia procent, żeby jednak kondycyjnie podołać.
No tak, no trzeba dać z serducha, z wątroby I to samo będzie, to samo będzie w sezonie. My też rywalizujemy teraz o pierwszy skład. No i kto, kto będzie odpuszczał, no to, to po prostu będzie oglądał mecze ligowe z wysokości ławki rezerwowych, więc, więc nie ma mowy o odpuszczaniu i, i, i każdy walczy, aby, aby w pierwszej kolejce wyjść w pierwszym składzie.
Krzysiek, zapytam o ten, to groźne starcie z czterdziestej minuty. Wyglądało to bardzo groźnie. Podejrzewam, że ból też dosyć mocny, natomiast z tego co widzę, chyba już wszystko w porządku.
No, w pierwszej chwili dużo strachu, bo no, kolano i kostkę mi wygięło bardzo mocno, ale puściło po pięciu minutach. Myślę, że no, nic mi nie jest i, i to jest najważniejsze.
Czyli żadnych demonów z początku rundy wiosennej nie, nie musimy się spodziewać.
Na razie zdrowie jest i, i oby tak dalej.